Takich sojuszników, jak wiecie, Samoobronę, no, partię postkomunistyczną w istocie i LPR, no ten przykład takiej dziwnej partii, która była arcyradykalna, tylko na czele miała kogoś, kto się nazywa Lepper. Nie, no. <laughs> No nie mówcie mi o koniu, bo mi się pomyli. On się nazywa Giertych. A Giertych to nie znaczy koń. Koń to jest jego wygląd. <laughs> Dlatego go nazywają koniem. Ale w tym nie byłoby nic złego. Niechby sobie wyglądał nawet jak dwa konie. Aha, żeby tylko działał w inny sposób, ale działa tak, jak działa.
Są różne rodzaje koni, takie jak ten, pomnik seksownego konia w Koninie, ale są też inne konie. Pozdrowienia dla Romana Giertycha.